Violetta Arlak schudla dwadzieścia jak tego dokonala. Violetta Arlak to jedna z bardziej znanych aktorek w Polsce. Gwiazda od lat obecna jest w polskim showbiznesie. Na wielkim ekranie zadebiutowała rola w filmie Sasiadeczki. Wystąpiła też w hicie Ranczo, a także serialach Hela w opalach, M jak milosc, Tancerze czy emitowanym w Polsat Box Go obrazie Lulu. Szerszej publiczności dała się również poznać show Polsatu Dancing with the Stars. Taniec z gwiazdami. Arlak nie należy do tych aktorek, które chętnie udzielają prasie wywiadów na temat swojego życia prywatnego. Niedawno jednak postanowiła zrobić wyjątek i zdradzić sekret pięknej sylwetki. Nie wszyscy zdawali sobie sprawę, jak bardzo się zmieniła. Violetta Arlak kilka lat temu zaskoczyła ogromna przemiana. Aktorka w rozmowie z dziennikarzami Rewii wyjawiła, że schudła z dwudziestu kilogramów. Gwiazda wyznała, co w głównej mierze wpłynęło na zmianę jej wyglądu. Sposób okazał się dosyć zaskakujący, bo po prostu przestała spotykać się ze swoimi przyjaciółmi w domu. Na takich imprezach często pojawiało się dużo jedzenia, a to nie pomagało w odchudzaniu. Arlak ponadto postanowiła wziąć się za siebie. Przeniosła spotkania towarzyskie z domu do kawiarni. Wygląda na to, że wyszło jej to na dobre. Dziesięć lat temu powiedziałam kilogramom, stop. Od tamtej pory nie zapraszam zbyt często gości do domu. Bo wtedy wypadałoby coś ugotować. A ja nie chcę, żeby jedzenie było głównym powodem spotkań towarzyskich. Dlatego zdecydowanie wolę kawiarnię, mówiła w rozmowie Arlak. Arlak jakiś czas temu udzieliła wywiadu, w którym wyznała, że restrykcyjna dieta nie ułatwiła jej pracy aktorki. pięćdziesiątpięciolatka nie może przebierać w wielu ofertach. Bardzo bym się chciała zastanawiać nad scenariuszami, które dostaję i przebierać jak w legalkach. Ale chyba nie będę kłamała, że tak nie jest. Utyskuje Arlak.